Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Witam wszystkich. Arku, tobie, nie wiem, smacznego chcesz, to możesz sobie dokończyć, trzymać kepsika?
Z kurczakiem.
A, kurczak z ryżem, bo pamiętam, jak kiedyś zamawiali ci tutaj kepsa podczas swojego słynnego face to face'a. Jadłeś ostatni, gdzieś mi to też mignęło.
Nie, aktualnie wagę robię i to jest mój dopiero drugi posiłek dzisiaj.
No właśnie strasznie chudy jesteś. Tak?
Tak, myślałem, że nie zjem, ale nie dam rady, bo po prostu umieram z głodu.
Dobra, jak po konferencji? Ocena od 1 do 10.
Kurde, jestem, nie wiem, jakoś dziwnie średnio zadowolony, może dlatego, że byłem trzeźwy. Pierwszy raz jak jestem trzeźwy, to dziwnie to na to mi się patrzy. Bo jak jestem najebany, to się z nimi bawię, cieszę i oni robią patologię, no teraz byłem trzeźwy i dziwnie jakoś, nie wiem.
Arku, ktoś mi mówił, że są teraz obostrzenia 18+, tak?
O.
Żeby obejrzeć konferencję?
Tak, K, R, R, I, T, tak, R, T.
Krajowa Rada Radiofonii i...
I telewizji nam do nas się przyczepiła, musieliśmy włączyć pierwszy raz w ogóle w historii Prime'u, chyba pierwszy raz w historii freaków, freak fightów w ogóle mamy to obostrzenie, musimy mieć tak, że musisz się zalogować, potwierdzić swój wiek, co miało wpływ też na mniejszy trochę wynik wyświetleń, bo było tak około, na naszym streamie około 10 tysięcy mniej niż zwykle mamy, ale no były też streamy Wardęgi, które już nie miały tego obostrzenia, były streamy Barnji, które były restreamowane i one też miały dużo wyświetleń, a tam już nie było tego obostrzenia, więc znaczy ja mam nadzieję, że to przez to, a nie przez mniejsze zainteresowanie galą, ale z drugiej strony to i tak jest mega, mega słabe, że musimy niestety to robić. No jest to spowodowane tym, że zbyt dużo przekleństw na sekundę u nas pada, czy tam na godzinę, zbyt dużo właśnie dziwnych słów, no i treści niestosowne, wiesz, wyuzdane kobiety, sceny walki, uderzenia. Gdzieś tam kiedyś ta czekolada u Jasia Kabeli, nie, to była czekolada u Korczarowskiego, wyglądała jak krew. No i to wszystko tak się złożyło do kupy, że KRIT się do nas przywaliło i kazało nam dać znacznik plus 18.
Znaczy ogólnie to, jeżeli tak, to jest zła wiadomość ogólnie dla frików, moim zdaniem, bo zawsze to sporo ucina jednak ten zasięg, ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Gaśnica, to jest chyba, to powinna być emotikona tej konferencji, afera gaśnicowa. Zrobiła wam ten trzeci panel, mocne dymy pomiędzy Lasuczitą a Marianną, ale tego też chyba chcieliście, co?
Znaczy ogólnie, no wiadomo, że chodzi o dymy, tylko bardzo mnie to zaciekawiło, co na to Piotr Chałupko, bo to było w środku, ja myślałem, że na zewnątrz gdzieś mu wywaliła, a to normalnie, no dobrze na tym wejściu, a nie tutaj, bo tu było wszystko białe pewnie.
Tak, nie no, wejściu samym, nie?
Ale to było bardzo z jednej strony głupie, bo okej, jakby ją oblała, wiesz, z tyłu, czy wiesz, po prostu tu po ubraniu, to jeszcze spoko, ale jak ona w twarz, wiesz, no nie wiem, no ja miałem okazję być przy użyciu takiej gaśnicy i to można, stary, naprawdę sobie zapylić płuca i to może być problem, że ona może do walki nie wyjść, serio, bo to są, nie wiem, czy kiedyś miałeś styczność z takim pyłem z gaśnicy.
Tak.
Miałem.
No to jest strasznie, to może być tak, wiesz, ona wymiotuje, jest drażniące i ja uważam, że ona przez kilka dni będzie miała teraz problemy i myślę, że to może rzutować nawet na walce troszkę.
Bardzo drażniące. O co tam chodzi? Muran i Piotrek mają spinę, czy oni rozmawiają ze sobą?
Rozmawiałem, to są koledzy, ja ich spotkałem ostatnio, stary, na kebabie. Siedzieli sobie razem, no tak, to jest jedno ugrupowanie, mi się wydaje, polityczne tutaj.
Co ty gadasz?
W ogóle najfajniejsze jest to, że ja tak, jak był ten face to face Piotra i Paramaxila, nie?
Tak, prawica przecież. No.
I oni tak, Paramaxil, wiesz, ty kurwa, no, przeklina i w ogóle takie, no powiedzmy takie patologiczne, żeby nie powiedzieć jakieś tam, że dno, ale bardziej takie patologiczne gadki typu, wiesz, przekleństwa jakieś tam te, a z kolei Piotr Korczarowski bardzo ładnie, elokwentnie się wypowiadał i nagle jak przyjechał z tym kominem, mówię, kurde, no to przyćmiło wszystko, bo to wiesz, chłop może to wyzywać, to dla naszego widza to jest nic, a tutaj nagle, że spalić tam tą całą rodzinę i wiesz, i przez ten kominem, no to było mega, mega słabe i skreślił w jednym po prostu słowem całą tą opinię, co o nim miałem.
Szczególnie o kominie. Ale zobacz, ale dzisiaj znowu za to Kazik Klimat Kartel wjechał i co?
Odpalił się, no.
Odpalił, stary, dał radę.
No odpalił się, no bo tam małe wskaźniki były i myślę, że to wziął za siebie. Małe wskaźniki zasięgowe miał Kazik. Dzisiaj po dzisiejszym myślę, że te wskaźniki wzrosły i utrzyma swoją gdzieś tam pozycję i kolejną pewnie walkę dostanie w Prime, bo to się rozniosło.
No w ogóle jego, te moim zdaniem Kazik bardzo...
Tylko ja uważam, że go...
Nie, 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 tam jest, człowieku, jakaś mocniejsza dyskusja. Tak, ale jestem bardzo tego ciekawy. Na kanale u Tomka jak coś.
A może o tym właśnie piecu.
No ciekawy jestem, to zobaczymy.
Ciekawy. No ale na przykład ja uważam, że słusznie zauważyłem Kazikowi, że tutaj stanął w obronie kobiety, że ją wyzywają, a no za chwilę sam zaczął wyzywać inną kobietę w ten sam sposób, w który stanął w obronie, więc trochę kurwa nie kleiło mi się to. Więc myślę, że słusznie go zapytałem. On ma do mnie problem o to, że ja mam do niego problem, że liczby nie zgadzam, bo ja jestem gościem, który analizuje wszystko, stary, jestem inżynierem, więc wiesz, analizuję wszystko i słuchaj, Kazik, robisz małe liczby. O, ty mnie nie lubisz. Ja mówię, nie, ja go nie lubię, po prostu zwracam uwagę, że robi małe liczby i ogarnij się, zrób coś, zainteresuj opinię publiczną i on tak personalnie za bardzo do tego podchodzi. Dla nas się liczy wynik, liczą się liczby. Robisz słabe, to masz reprymendę. Dostał reprymendę i nagle obrażony.
A propos wyników, widziałem, że teraz macie bardzo dużo programów w tym tygodniu.
Tak. Mieliśmy długą przerwę, spowodowaną też tym, że tu Stream Online miał przerwę po prostu świąteczną i też były pozamykane, więc teraz ukumulowaliśmy wszystko praktycznie dzień po dniu. Jutro są randki, pojutrze jest właśnie, nie wiem, bo tam jest dynamicznie, albo będzie półfinał Mucki, ale na pewno będzie mój face to face z Rafałem. Potem mamy środę wolną, bo w środę pozwoliliśmy naszej konkurencji zrobić sobie tutaj program.
Czyli to poszło też za waszą zgodą, tak?
No tak, no to był jedyny wolny dzień, który tutaj zostawiliśmy, więc oni sobie go wykorzystali. Znaczy, czy za zgodą, czy nie za zgodą. No zostawiliśmy go wolny, więc oni go wykorzystywali. W czwartek mamy właśnie albo Zadymę Ekstra, albo tam będzie finał Mucki, bo jeszcze to teraz jest wszystko dynamicznie się dzieje, bo patrzymy na te wskaźniki, co bardziej zadziała. No i potem piątek oczywiście ważenie, Media Day i sobota już gala. Także codziennie praktycznie oprócz środy widzimy się.
Ile według ciebie jest szans, bo Piotrek bije się w tę sobotę z Paramaxilem.
Czarnecki jest ogłoszony w fejmie. Ile jest szans, że walka Czarnecki kontra Korczarowski będzie na tej gali fejmowej? Według ciebie jako włodarza Prime'u.
47%.
47.
Tak, dokładnie tyle.
Tak?
Hmm?
Na tak czy na nie? Że się odbędzie.
Że się odbędzie.
Okej, czyli mniej niż połowę.
Tak. Według mojej całej wiedzy, informacji, stanu mentalnego zawodników i tak dalej, 48%.
Okej. No to jestem ciekawy. Jestem ciekawy, jak to wszystko się dalej rozwinie. No i słuchaj, ostatni panel. No i tam co się podziało. Muran, jak wjechał w Araba. Stary, nie wiem, bo ty stałeś tam bliziutko. Weszło to czysto?
Ten pierwszy, wiesz, te dwa to już nie, ale ten pierwszy, kurde, ja nawet nie wiem, czy to nie było z zamkniętej ręki.
Wydaje mi się, że to była zamknięta, bo tam poszedł aż taki...
Mi też się wydaje, że to była zamknięta, więc znowu Jacek chciał przykozaczyć. I wiesz, właśnie, to jest to, co robi Jacek. Jacek, co by nie mówić, jakim on nie jest człowiekiem, jego nienawidzę, to gościu robi show po prostu i widzisz, wie, że ma ostatnią walkę, ma wypełnienie kontraktu i on już teraz sobie robi po prostu tak, że no kurwa, zaraz będą ludzie, że musi być ta walka z Arabem, wiesz, w tych arabskich rękawicach człowieku, przecież to będzie ogólnie. No i co ja mam zrobić? Jako włodarz, który patrzy na liczby, na wskazówki, swoje antypatie, właśnie to was, widzowie, zapytam, co ja mam zrobić? Czy wypierdolić go, czy patrzeć na wskazówki i jednak przedłużyć mu kontrakt, dać go dalej, stary, to jest porąbane.
Wiesz, co jest najlepsze? Ostatnio sobie robiliśmy takie małe podsumowanie i teksty roku były, nie?
No.
No to stary, na 5 tekstów roku, 5 było Jacka.
No właśnie, dlatego Jacek, co by nie mówić, jest kopalnią kontentu. Jest, no nie, no to jest taki, kurde...
Tylko wiesz co, żeby wrócił ten Jacek, który był kiedyś. Przy tym Fame 10, Fame 12.
Który?
No tamten, moim zdaniem teraz ten jest gorszy od tamtego.
A, dobra, nie ten teraz, że polityka, że wyzywać tam prezydenta i tak dalej.
Nie, no właśnie tamten Jacek, który wiesz, jakieś dymy robił, było coś się działo. Tamten Jacek był moim zdaniem złotem.
Zresztą ten, mi się wydaje, że nie wiem, tak nie tak się wydaje, takie mam doświadczenie, że ci ludzie czym bardziej się starzeją, tym bardziej idą w tą stronę polityki, nie? Nie wiem, czy to jest potrzebne akurat Jackowi. Ja myślę, że Jacek powinien wrócić właśnie do korzeni i być tym Jackiem, którym był, jak się poznaliśmy i to by było, to by rozjebało, to by było. Wiesz, Jacek też potrafi być śmieszny, oprócz tego, że jest żenujący, wkurwiający i nie jest niedobrym, złym człowiekiem. Potrafi być zabawny, potrafi od wujka Władka jakiegoś tu udawać jakiegoś szwaba, pogadać po francusku, po niemiecku, we wszystkich językach, to jest poliglota, więc wiesz, Jacek ma dużo takich możliwości, ja nie wiem, dlaczego on zawsze próbuje tą najgorszą twarz swoją pokazać.
Jakie masz oczekiwania od tej gali? Powyżej 100 tysięcy pay-per-view?
Znaczy tak, to jest taki mój już taki taka norma, że tak, żeby mieć to 100 tysięcy, no ta pierwsza gala miała 100, podobno w styczniowe gale, nie, znaczy podobno, no miałem raport, każda ostatnia styczniowa gala zawsze generowała takie liczby, więc mam nadzieję, że tutaj też tak będzie, może będą lepsze, kurde, ten Kanał Plus cały czas gdzieś zaburza te moje wszystkie analizy, bo tego nie mam po prostu danych, dopiero jest druga gala z Kanał Plusem, więc będę mógł przy kolejnych gdzieś bardziej to wszystko wyliczać.
Wiesz, co mi się też wydaje, że może wam też pomóc ostatni freak fight na KSW.
Że jednak część ludzi może, bo jeżeli wykupiłeś KSW, tam chyba był 20 grudnia, no to łapie się wasza gala.
Ty, no tak, no tak. I ci ludzie, którzy mają ten pakiet wykupiony, to już będą nas za darmo oglądać.
Stary, nawet z nudów sobie siedzisz i zawsze przecież jak jest gala freak fightowa,
Kurde, to jest w ogóle fajnie, że mi o tym przypomniałeś, rzeczywiście, bo ten, kto wykupił na miesiąc wtedy sobie, wykupił transmisję dokładnie tylko na to, to jeszcze mu się załapie na naszą galę.
to ma też na was.
Także dzięki Martin, dzięki Kawul, kocham was.
Widziałem właśnie dzisiaj, że Tomek wrzucił rozmowę z Kawulem i dał takie podsumowanie swojego roku dzisiaj. Świetny rok, gratulacje dla Tomka. A jaki był twój rok? Bo wy tam praktycznie byliście taką symbiozą przez cały rok, wasz duet. To był chyba twój najlepszy rok, co? Tak mi się wydaje, we frikach.
Znaczy w ogóle to był mój najlepszy rok chyba życiowo też i stary, mam piękną super kobietę, która dzieli ze mną życie, jeździ ze mną wszędzie, robi ze mną wszystko. Teraz już nawet pracuję w Prime, bo po prostu ja tutaj jestem, więc głupio by było, że ona i tak przyjeżdża i tak to pomaga i za to nie ma.
Tak?
Moje projekty, czy to muzyczne, kurde, naprawdę, teraz muzyka mi też wystrzeliła, podcast z Tomkiem, czy nawet nasz Lombard stary bije rekordy popularności. W tym roku był to najpopularniejszy serial w paśmie między godziną 18 a 20, stary. Tak, serio, w telewizji naziemnej, więc wszystko, w czym gdzieś tam jestem, odnosi sukces i znaczy nie wiem, czy to się dzieje, to się nie dzieje według mnie, mam dużo, tak jak moja babcia wtedy będzie zresztą mówiła, że Aruś, ty masz więcej szczęścia niż pojęcia i mi się wydaje, że po prostu tutaj mam więcej szczęścia niż pojęcia, że to się po prostu dzieje, a ja jestem przez przypadek w to gdzieś uwikłany. Chociaż może nie ma przypadków jak tyle sukcesów jeden po drugim.
Świetny rok i mam do ciebie jedno pytanie, ponieważ chcieliśmy Arka, żeby Arek wpadł do nas do Freak Show, bo masz duży konflikt, teraz widziałem z Michałem Pasternakiem.
Ale jaki konflikt?
Połączy się jutro z nami, czy nie?
Połączę się chętnie, no tak.
Tak? To zróbmy to tak, nie będziemy tutaj bić piany. Jutro, słuchajcie, Freak Show 18, będzie Tazy, będzie Przemek Czarnecki, także sobie posiedzimy, pogadamy. Arku, i
Dobrze, dobrze, ja bym był, tylko ja dzisiaj wracam do Krakowa, bo jutro mam w sumie dopiero trzecie sparingi, trzeci sparring w przygotowaniach do walki. To w ogóle pierwszy raz tak jak... Nie, no z Jóźwiakiem nie miałem żadnego. Okej, ale to Jóźwiaka to nie porównujmy do młodego chłopaka, który trenuje i coś chce coś udowodnić. Więc wracam jutro na te sparingi i przyjeżdżam we wtorek do Warszawy, już od wtorku jestem tutaj do gali. Och, jak ten cygan właśnie.
powodzonka.
Pozdrowki.